Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Co dzisiaj dla Was przygotowałam? Recenzję FN-a. Czym jest FN? FN jest w ogóle bardzo fajną firmą, natomiast FN produkuje bardzo fajne pistolety. Pistolet jest świeżo wyjęty z pudełka, a w pudełku, jak widzicie, co mamy? Mamy tutaj 0 magazynków, mamy jeden magazynek i drugi, który przed chwilą oglądałam i gdzieś go położyłam, czyli mamy dwa magazynki. Mamy tak zwaną szybką ładowarkę oraz, słuchajcie, mamy coś fajnego, co Wam pokażę. Mamy tak, przede wszystkim zupełnie płaską nakładkę. Ten chwyt i tak jest dosyć wąski. Jak sobie tutaj byśmy dołożyli jeszcze taką zupełnie płaską nakładkę, to w ogóle zmniejsza nam bardzo ten chwyt. Albo coś, czego nie widziałam dotychczas w standardowych opakowaniach, oprócz pistoletów tureckich, które mają przedziwne <laughs> rzeczy. To jest taka nakładka z tym tak zwanym ogonem bobra, czyli tutaj możemy sobie ewentualnie nie tylko samą końcówkę poszerzyć tutaj chwytu, ale możemy go poszerzyć od samego początku, czyli również tutaj dodając tą oto wspaniałą nakładkę. To co? Przechodzimy na strzelanie. Nówka Pewex, zupełnie nowy, nieśmigany FN, wyjęty prosto z pudełka. Zobaczymy, jak działa. Całkiem spoko, ponieważ jest zupełnie nowy spust, jest delikatnie twardy, ale o tym Wam zaraz powiem, bo twardy nie zawsze <laughs> znaczy zły, a zwykle znaczy dobry, bez podtekstów. Natomiast myślę, że bardzo fajnie się strzela, bardzo fajnie się trzyma w ręce. Zazwyczaj jest tak, że ja mam troszkę słabsze ręce i na nowej broni muszę się dobrze ułożyć, gdzieś tam sobie to napięcie zbudować. Natomiast w przypadku tego FN-a, o czym też zaraz powiem, jakby jego budowa i struktura sprawia, że od razu udało mi się dosyć dobrze złożyć ten chwyt. O szczegółach opowiemy za chwilę. Jesteśmy po strzelaniu, ale słuchajcie, jeszcze zamykając pudełko, znalazłam tutaj coś fajnego, co wygląda dosyć dziwnie. Ma taki gwint. Odkręćmy sobie, zobaczmy, co to jest. Jest tu jeszcze instrukcja, ale wiadomo, instrukcja jest wszędzie. O, jakie fajne! Słuchajcie, co my tu mamy? Co nam FN podarował w pakiecie? Pistolet nie jest aż tak drogi, ale zobaczcie, jaki mamy fajny zestaw. Tutaj ten gwint na pewno jest po to, że służy jako rączka i mamy tutaj, możemy sobie zamontować zestaw różnych szczotek i wyciorów do czyszczenia broni. Także genialna sprawa, dzięki FN za takie fajne gadżety.
Tada! Dobra, ja bym się tym mogła bawić długo. <laughs> Bardzo mi się to podoba, w ogóle bardzo fajne jakościowo, to jest nie żaden taki badziewny plastik, ale przejdźmy do pistoletu, bo słuchacie na pewno nie po to, żeby się tutaj popatrzeć, jak bawię się tymi wyciorami, <laughs> tylko żeby posłuchać o pistolecie. Generalnie, jeżeli chodzi o recenzję FN-a, to jak dostałam ten pistolet do recenzji, może inaczej, nie dostałam, ja go wyprosiłam, <laughs> żeby on trafił w moje ręce, dlatego że jak byłam w zeszłym roku w Stanach, to trafiłam do sklepu takiego zaprzyjaźnionego, w którym szukałam właśnie jakiegoś pistoletu, bo tutaj oglądam różne rzeczy i nie do końca, no nie mogę znaleźć takiego swojego pistoletu, wiecie, jednego wymarzonego. Ludzie bardzo często pytają, o jakby wybuchła wojna, to jaki byś jeden pistolet wybrała? I ja wtedy mówię, nie wiem, wzięłabym wszystkie, bo może Glock tam niby niezawodny, prawda, ale lepiej mi się strzela tam z innych. No i generalnie nie miałam takiego jednego pistoletu i oglądałam w Stanach tego FN-a, natomiast nie miałam już czasu, żeby z niego strzelić. Myślałam, że te FN-y nie są dostępne w Polsce, u nas na rynku, ponieważ w sklepach, których gdzieś tam jestem zaprzyjaźniona, gdzieś chodziłam, oglądałam jakieś broń, jak sama kupowałam broń, to ten FN po prostu nigdy nie wypłynął na ladę. Ale nie dlatego, że jest to słaby pistolet, bo <laughs> wręcz przeciwnie. Sama marka jest tam od XIX wieku, od końca XIX wieku produkuje. Jest to marka belgijska, później fabryki zostały przeniesione do Stanów, także jest to obecnie pistolet produkowany w Stanach. I słuchajcie, jest to naprawdę kapitalny pistolet. Podczas targów w zeszłym roku chciałam z niego strzelić, była demówka, <laughs> nie udało mi się, bo byłam zajęta organizacją tych targów. Także ten FN od roku chodził mi po głowie, żeby go sprawdzić i przetestować. I firma Knieja, która jest dystrybutorem, umożliwiła mi to teraz w tym roku, także pierwsze strzelanie za mną. Jestem pozytywnie zaskoczona, w sensie tego dokładnie się spodziewałam. Czy jestem mega pozytywnie zaskoczona i byłby to mój pistolet, który bym woziła na jakieś, nie wiem, zawody, gdybym startowała, czy do jakiegoś strzelania takiego stricte celnego na dalszy dystans, takiego do zawodów? Nie. To nie byłby na pewno ten pistolet. Pewnie zostałabym przy którymś, który mam. Natomiast jeżeli zapytalibyście się, jaki pistolet chciałabym nosić przy sobie, <laughs> gdyby, nie wiem, wybuchł jakiś konflikt zbrojny i musiałabym zabrać tylko jeden, to przypuszczam, że właśnie wzięłabym tego FN-a. Słuchajcie, to jest pierwszy pistolet, którego robię recenzję bez tak naprawdę wystrzelenia przynajmniej 200-300 sztuk amunicji, 400, 500, różnie, że tak powiem, z tymi recenzjami jest. Natomiast uważam, że tutaj nie muszę z tego względu, że generalnie niezawodność tego pistoletu potwierdza armia amerykańska, <laughs> ponieważ jest to jeden z czterech pistoletów, który był jakby w czołówce Podczas przetargu właśnie, no, jeżeli chodzi o nowy pistolet, wybór nowego pistoletu dla armii amerykańskiej, był w czołówce niezawodności, tak? Jednym z czterech pistoletów jest na wyposażeniu policji w LAPD, czyli w Los Angeles. Więc skoro ich testy to przeszło, no to ja już chyba raczej nie muszę tego robić, ponieważ generalnie jest to pistolet i w ogóle marka jest znana z niezawodności, natomiast ten pistolet był zrobiony nie pod rynek cywilny, tylko ten pistolet został skonstruowany pod rynek stricte właśnie policyjny, wojskowy i podobnie jak w przypadku Glocka, ten pistolet przede wszystkim miał być niezawodny. Przeszedł testy w przypadku, z tego co tam wyczytałam, wojska to jest 10 tysięcy sztuk przepuszczonej amunicji bez żadnego zacięcia. W przypadku LAPD, czyli policji Los Angeles, przeszedł testy 20 tysięcy sztuk oddanych strzałów bez żadnego zacięcia. Także tutaj myślę, że <laughs> nie musimy go za dużo testować. Natomiast dlaczego uważam, że jest to bardzo, bardzo fajny pistolet, jeżeli myślicie o takim jednym, który no w razie W, żeby po prostu mieć ze sobą, żeby ewentualnie nosić. Przede wszystkim tak, dobra cena. Od tego zacznijmy, bo też są fajne pistolety, ale jeżeli mamy dać 10 tysięcy złotych za pistolet, no to no nie każdego po prostu stać. Ten pistolet, słuchajcie, jesteście w stanie nabyć za niecałe 4000 złotych, więc cena jest bardzo spoko. Produkowany jest w Stanach Columbia, akurat tutaj fabryka w Kolumbii. Także generalnie, no też Amerykanie słyną raczej z tego, że tutaj nie oszczędzają na materiałach, jakość jest porządna. Przeszedł bardzo rygorystyczne testy, tak jak mówiliśmy, ale przede wszystkim do noszenia jest bardzo fajny, ponieważ ma czterocalową, kompaktową dosyć lufę, czyli jest wielkości Glocka 19. I jeżeli chodzi o całą, że tak powiem, resztę, no to uważam, że <laughs> jest do tego stworzony, żeby go właśnie nosić, żeby to był niezawodny pistolet w razie czego. Dlaczego? Po pierwsze, jest bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o ten cały chwyt, o ten grip, o te struktury różne. Naprawdę jest to chyba jeden z lepiej trzymających się pistoletów. Może jakby moim faworytem tutaj będzie na pewno Steyr L9A2, przez to, że ma te boczne nakładki. Natomiast jeżeli chodzi o strukturę, to słuchajcie, ta struktura jest mega, mega agresywna, naprawdę, no kurde, <laughs> marchewkę można na tym trzeć. Natomiast no, nie boli w rękę, ale czuć przede wszystkim różnicę w tych strukturach. Tutaj mamy takie poprzeczne, że tak powiem, uwypuklenia. Tutaj mamy paski, bo tak jak wiemy, tak jak żeśmy rozmawiali przy innych recenzjach, generalnie tutaj ta broń chodzi góra-dół, więc żeby nie zsuwało się zazwyczaj, fajne są takie właśnie poprzeczne pasy, które są dosyć, że tak powiem, też mocno zarysowane. Z tyłu mamy bardzo, bardzo naprawdę świetnie trzymającą się strukturę, tym bardziej, że tutaj wewnętrzna część dłoni zazwyczaj nam się poci, jest też najbardziej gładka, też no, nie dociskamy jej za bardzo, więc im bardziej taka wystająca struktura, tym ten pistolet lepiej nam w ręce leży i ten naprawdę zarąbiście się tej ręki trzyma, więc gdy musicie wydobyć broń w stresie, i dobrze ją chwycić, no to dzięki tym strukturom moim zdaniem ta broń będzie Wam się po prostu dobrze tej ręki trzymała, nawet jeżeli troszeczkę źle wchwycicie podczas odrzutu, ona po prostu Wam z rąk nie wyleci, czy nie będzie się przesuwać. No i tutaj mamy też fajną taką delikatną strukturę, taki delikatny stippling, który bardzo fajnie leży tutaj w tym miejscu, w którym skóra też na palcach jest troszeczkę bardziej delikatna. To jest po pierwsze, więc tutaj trzyma się tego palca, ale nie obciera nam tak jak tutaj na przykład byśmy mieli, więc tutaj świetnie się to trzyma. Pistolet z obu stron, jeżeli chodzi o chwyt, wyprofilowany jest tak samo, więc doskonale nadaje się dla osób prawo, jak i leworęcznych. To też potwierdzają z jednej i z drugiej strony dźwignię, zarówno przeładowanie, jakby wypięcia magazynka. I nawet jak sobie zobaczycie tutaj przy wypięciu magazynka macie z jednej strony takie podcięcie, z drugiej strony macie dokładnie takie same. Z obu stron ten pistolet jest taki sam. I to fajnie, bo nie trzeba tej dźwigni przekładać, tylko ona już jest po prostu zrobiona po wyciągnięciu z pudełka. Także osoby leworęczne, które zazwyczaj muszą gdzieś tam tym pistoletem coś pokombinować, mają tutaj gotową wersję. I też bardzo fajny tutaj jest ten pistolet wyprofilowany. Dlaczego mówiłam, że jest to świetny pistolet taki do noszenia, do obrony? Oprócz tej struktury, która się świetnie trzyma w ręce, to też to to wgłębienie tutaj, które jest, doskonale z tą strukturą przytrzymuje Wam palec, więc gdybyście chcieli strzelać z jednej ręki, a większość takich strzelań w obronie, że tak powiem, no z drugą ręką zwykle gdzieś tam jesteśmy zaangażowani w bliskim kontakcie lub się chronimy, coś tam robimy, odbywa się po prostu z jednej ręki. Dlatego pistolet, w którym jesteśmy w stanie tutaj ten palec ładnie docisnąć, mamy na to miejsce. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o ten staw, przez to, że on jest wyprofilowany dwustronnie, to tutaj też jest bardzo ładne wgłębienie i ten staw z tego palca nam idealnie wchodzi tutaj idealnie i w tym miejscu mamy tak naprawdę miejsce i możliwość świetnego dociśnięcia broni. Mamy strukturę, żeby też to dociśnięcie, ta stabilizacja nam się nie luzowała. Dlatego do strzelania z jednej ręki jest to kapitalny pistolet. Przy dołożeniu drugiej ręki idealnie tutaj to wypuklenie też przytrzymuje nam tutaj ten kłąb, że tak powiem, który wchodzi w to zagłębienie i idealnie po prostu jak puzelki tutaj ta broń nam się składa. Co jeszcze dodatkowo, ja osobiście bardzo lubię, zamiast różnego rodzaju takich półeczek tutaj, no to lubię, jeżeli rozkładanie broni jest tutaj przez taką jakby dźwignię, którą trzeba podnieść do góry, dlatego że ta dźwignia tworzy naturalną półkę, tak? I tutaj w przypadku, jak sobie zobaczycie, na przykład w przypadku Glocka, rozkładanie mamy takie ząbki do rozkładania i tak naprawdę no mogę sobie tu położyć palec, ale on mi tutaj zjeżdża i te ząbki de facto nic nie dają.
Natomiast w przypadku tego FN-a ta półka po prostu idealnie trzyma mi palec i bardzo fajnie stabilizuje ten cały chwyt, jest też takim punktem indeksacyjnym. No oczywiście niestety nie ma jej z drugiej strony, ale przypuszczam, że można, nie można tego przełożyć. <laughs> Więc pod tym kątem akurat dla osób nadaje się bardziej dla osób praworęcznych, ale no dla mnie to jest dosyć spora zaleta. Jeżeli chodzi o wypięcie, dźwignię wypięcia magazynka, musimy sobie wziąć tylko magazynek, pokażę Wam, ponieważ uważam, że bardzo fajnie też działa. No. Dobra. Teraz tak, jeżeli chodzi o wypięcie magazynka, no to bardzo fajnie mamy tutaj, tak jak mówiłam, to podcięcie. I to, co ostatnio <laughs> zauważyłam, że ja na przykład wolę sobie ten palec przy wypinaniu magazynka, wolę sobie go ściągnąć i tutaj tą końcówką palca wypiąć magazynek. Ekstra działa. Jak i inne osoby, na przykład zauważyłam, że zamiast ściągnąć palec, no to wolą tutaj tym stawem sobie wypinać. Również super to działa, tak? Więc jakbyście nie układali tego palca przy wypięciu, ten magazynek zawsze Wam się wypnie. A z drugiej strony, gdy trzymacie sobie pełny chwyt, to tutaj macie podwyższenie jakby tego chwytu i faktycznie przy takim chwycie nie jesteśmy w stanie przez przypadek w stresie na przykład tego magazynka sobie wypiąć. Także bardzo fajnie to zrobione jest pod kątem funkcjonalności. Jeżeli chodzi o sam magazynek, niby nic takiego, ale to, co zauważyłam, oprócz tego, że tutaj mamy wycięcie jakby w tej strukturze, w razie czego jak coś tam nam się zadzieje, to możemy ten magazynek wyszarpnąć, jest na to specjalne miejsce, to dodatkowo jak sobie spojrzycie, ta stopka tutaj, ona wystaje troszeczkę poza obręb. Tego normalnie nie ma w innych pistoletach, tak wyraźnie wystaje, więc gdybyśmy musieli wyszarpnąć ten magazynek, to tutaj mamy też taki fajny punkt po prostu zaczepienia o tą odstającą stopkę. Sama dźwignia zrzutu magazynka była bardzo fajna, ale też dźwignia zrzutu zamka jest kapitalna, uważam. Ma taką małą osłonę, żeby przez przypadek, jak tutaj podjeżdżacie tym palcem, no to żeby nie przyblokować. Z jednej i z drugiej strony tak samo ma taką osłonę wbudowaną, ale jak spojrzycie sobie od góry, to tworzy naprawdę bardzo fajną taką półeczkę, dzięki której możemy dosyć łatwo, wyraźnie nacisnąć na tą dźwignię i zrzucić szybko zamek. I mimo że jest to zupełnie nowy pistolet, zablokujemy sobie, mimo że to jest zupełnie nowy pistolet, jestem w stanie bez problemu jednym kciukiem wcisnąć, więc przypuszczam, że jeżeli bym postrzelała z niego troszeczkę dłużej, no to te dźwignie zazwyczaj się wyrabiają i w ogóle jakby nie ma z tym problemu. Tak jak mówiłam, czterocalowa lufa, Co jest też fajne przy noszeniu, jednak łatwiej ukryć czterocalową lufę pod odzieżą niż 5 czy 4,5 calową. Natomiast to, co możecie zauważyć, to jest dosyć wysoki zamek. I teraz pierwszy, słuchajcie, rzut oka na tą broń, pomyślałam sobie, trochę wygląda jak ZIG 320, <laughs> ale później wzięłam z moich domowych zasobów ZIGa 320 i nie wygląda jak ZIG 320. Myślałam, że ma tak samo wysoki zamek, a jednak nie. Jak sobie porównamy tutaj lufa w lufę wysokość zamków, no to jednak powiedzmy ta dolna część, może inaczej, ta dolna część, w której chowa się żerdź, w Zigu jest troszeczkę wyższa, tutaj jest niższa, natomiast tutaj jest faktycznie kawał żelastwa, kawał tego zamka. Jeden z wyższych zamków, które mamy dostępne. Nawet jakbyśmy sobie porównali, no to nawet z Glockiem ten zamek jest troszeczkę większy, a Glock już jest sam znany z tego, że ten zamek jest dosyć wysoki. Ale co to daje? Generalnie z jednej strony sobie myślimy, a duży zamek, szeroki zamek, no to w trakcie odrzutu duża masa chodzi, że tak powiem, i sprawia, że ten odrzut będzie jeszcze większy, ale wcale tak nie jest. Ja osobiście uważam, że właśnie te krótsze bronie, które mają duży zamek, one są po prostu lepiej je czujemy w ręce, są dużo stabilniejsze niż krótka broń z cieniutkim zamkiem, która tak naprawdę no, trudno jest ją stabilizować. Tutaj ta broń jest ciężka, fajnie jest ten ciężar rozłożony, w związku z tym też czujemy, że to jest po prostu kawałek broni, kawał żelastwa, to nie jest coś, co nam się może w rękach przesuwać, po prostu jak raz chwycimy, tak jak taki ciężki młotek, bardzo fajnie działa. Poza tym w przypadku jakiegoś tam bliskiego kontaktu, jakiegoś szarpania się samoobrony, <laughs> no to też broń nie zawsze jest do tego, żeby strzelić, nie zawsze nam się uda, ale czasami możemy ją po prostu uderzyć. I <laughs> uwierzcie mi, tutaj, gdyby ktoś tym dostał, no to czuć, tak? Generalnie czuć, że tutaj dobrze się trzyma, jest ciężki i mamy czym uderzyć, ale też właśnie w trakcie strzelania świetnie się trzyma ręki. Przechodząc dalej do spustu, generalnie spust jest bardzo ciekawy. Dlaczego dalej uważam, że jest to świetny pistolet nie do strzelania takiego stricte tarczowego, tylko do strzelania obronnego? Bo można powiedzieć, że ten spust jest trochę taki antystresowy, z tego względu, że nie jest po prostu zbyt lekki. Tak, tutaj teoretycznie tam w instrukcji było napisane, że to jest 2,7 kg na spuście, czyli powiedzmy taki glokowski plus może troszeczkę cięższy. I faktycznie ten spust, jak sobie zobaczycie, to jakby jest spory opór. Oczywiście no, oporu nie możemy pokazać, natomiast jak sobie zobaczycie, to ten opór jest. Nie jest on na tyle duży, żeby musiała się siłować i że tak powiem, szarpać z tej broni. Zresztą tarcza tego nie potwierdzała nawet po pierwszych strzałach, że trzeba się z nim szarpać i gdzieś tam bardzo mocno dociskać, a miałam takie pistolety, w których to było. Natomiast oprócz tego, że ten spust daje naprawdę duży opór, Więc w stresie nie wciśniemy go po prostu, to nie będzie tak, że delikatnie się nam ręka zatrzęsie, coś takiego zrobimy, jakiś taki dziwny ruch i później ten spust nam wypali. No nie. Tutaj naprawdę musimy intencjonalnie wcisnąć. Natomiast to, co jest, uważam, kapitalne, to mimo, że ten spust jest twardy, to on jest mega wyraźny. Nie jest taki gumowy, jak na przykład, nie wiem, w HS-ie, gdzie no tak przechodzicie, przechodzicie, czujecie tą ścianę, trochę odpuszcza, trochę trzyma, trochę bardziej naciskacie i nie wiecie dokładnie, kiedy jest ten moment przełamania ściany. Mówi się, że to są gumowe spusty. W tym jest twardy, ale jest po prostu taki w punkt. Dochodzicie do ściany, jest bardzo mocne, wyraźne kliknięcie. Jeżeli chodzi o reset, <laughs> nie wiem, czy będzie widać fajnie reset. Reset nie jest taki krótki, jest troszeczkę dłuższy, co też fajnie działa w stresie, bo nie oddamy jakichś tam niekontrolowanych strzałów, ale jest mega wyraźny. Jak sobie zobaczycie, jeszcze raz sobie przeładujemy i ten resecik słychać, jest mega wyraźny. Klika. <laughs> W związku z tym świetny to jest spust właśnie dla osób, które gdzieś tam byłyby w nerwach, w stresie. Nie mamy tutaj dodatkowego bezpiecznika, z tego co mi się wydaje przynajmniej. Tak, nie mamy dodatkowego bezpiecznika, taki, który znamy, drugi języczek tutaj na spuście, natomiast sam spust działa bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli chodzi dalej o te zalety dla osób, które chcą nosić jakąś broń do ochrony właśnie własnej, czy na wypadek jakiejś dziwnej sytuacji, no to też zaletą tego, dobrze, ja wiem teraz, już widzę te komentarze pod spodem, jakie są przepisy, ale dla osób, które posiadają broń do ochrony osobistej, mogą nosić nabój w komorze lub takie, które po prostu robią to bez względu na przepisy, jakie obowiązują i tutaj o przepisach nie rozmawiajmy. Po prostu życie jest życiem i niektórzy wiemy, że tak robią. No to pamiętajmy, że no niektórzy obawiają się nosić z nabojem w komorze, w związku z tym noszą bez naboju w komorze, ale gdy przychodzi do sytuacji obronnej, no to nie zawsze jest czas na wprowadzenie tego naboju do komory, więc to jest odwieczne takie, wiecie, zapytanie, nosić z nabojem w komorze czy nie. Kompakty zwykle nie mają dodatkowych bezpieczników, dlatego no tutaj pojawia się właśnie to pytanie, jak kto się z tym czuje i jak ufa tej swojej broni. Natomiast tu jest fajnie, bo możemy nosić nabój w komorze i dodatkowo mamy taki bardzo fajny, wyraźny tutaj bezpiecznik, którym możemy sobie tą broń z nabojem napiętą iglicą zabezpieczyć. I teraz dlaczego mówię, że ten bezpiecznik jest fajny? Dlatego, że właśnie sprawdzałam w trakcie strzelania, czy jesteśmy w stanie szybko z niego skorzystać i faktycznie troszeczkę, słuchajcie, działa na takiej zasadzie jak selektor ognia w AR-ze, czyli gdy trzymam ten palec, po prostu Tak naprawdę zostawiam palec w miejscu, unoszę broń i jestem w stanie od razu, że tak powiem, zamykając chwyt, tutaj tym kciukiem bez problemu. Za każdym razem jak próbowałam, udawało mi się tak samo, mimo że ten bezpiecznik jest jeszcze niewyrobiony, udawało mi się tą broń odbezpieczyć, kładąc palec po prostu tutaj na dół i jednocześnie kładąc palec na spust, oddając strzał. Także uważam, że bardzo fajnie wymyślony, bardzo intuicyjnie, bardzo dobrze działa, przynajmniej u mnie się sprawdza. Kolejna sprawa, i myślę, że już jedna z ostatnich, to są bardzo fajne w oryginale wysokie przyrządy celownicze. Tutaj akurat mamy bez możliwości zamontowania kolimatora, natomiast jest taka sama wersja Tactical, tam jest chyba 4,5 calowa lufa i tutaj mamy wycięcie pod płytkę, pod kolimator i przy tak wysokich przyrządach jesteśmy w stanie sobie uzyskać co-witness, czyli patrząc jednocześnie przez kolimator jesteśmy w stanie widzieć przyrządy celownicze. Przyrządy celownicze są dosyć ciekawe. Tutaj, jak sobie zobaczycie, mamy taką dodatkową jakby osłonę, ponieważ te przyrządy, szczerbinka jest wpuszczona troszeczkę tak w środek. W związku z tym nie naruszymy sobie po prostu tej krawędzi szczerbinki. Dlaczego to jest istotne? No nie wiem, dlaczego to jest istotne. Na przykład w trakcie jakiegoś tam, nie wiem, manipulowania, uderzenia o coś bronią, no to może mieć jakiś sens, ale generalnie fajnie to wygląda, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, oprócz tego, że te przyrządy wysokie nadają się ewentualnie do montażu kolimatora, natomiast to, co jest, uważam, mega fajne w przypadku broni do takiej ochrony osobistej, jeżeli nie mielibyśmy możliwości skorzystania z drugiej ręki, nie mieli nabojów w komorze, czy chcieli, nie wiem, usunąć jakiś niewypał, czy coś takiego, no to takie wysokie, wyraźne przyrządy celownicze pozwalają nam o cokolwiek, o pasek, o buta, o cokolwiek po prostu przeładować. Nie będę <laughs> niszczyła stolika, natomiast chodzi o to, że jesteśmy w stanie tymi przyrządami o cokolwiek, tak naprawdę jakąkolwiek twardą powierzchnię zaczepić tą szczerbinką i dokonać tego przeładowania. Także wszystkie te cechy, uważam, sprawiają, że jest to doskonała broń, plus jej niezawodność jeszcze, do noszenia na co dzień, jeżeli szukacie takiej jednej broni, a niekoniecznie Glock Wam odpowiada, chcecie czegoś, co będzie naprawdę trwałe, co będzie bardzo funkcjonalne i ładne. Pistolet jest objęty dwuletnią gwarancją, jego dystrybutorem jest firma Knieja, firma z wieloma tradycjami, także też warto na to zwrócić, że dystrybutor jest porządną firmą, więc w razie jakiegoś serwisu nie będziecie mieli problemu z częściami zamiennymi czy z jakimiś, nie wiem, poradami, które byście chcieli, czy ewentualnie dokupieniem czegoś do tej broni. Także jeżeli szukacie takiego jedynego pistoletu, który będzie niezawodny i funkcjonalny, FN 509 to Wasz wybór.
Dobra, na koniec, słuchajcie, już po tej reklamie, że to jest super pistolet, nikt mi za to nie zapłacił, więc mówię to szczerze z serca, nie dlatego, że dostałam jakieś pieniądze, bo robię tą reklamę bezpłatnie. Natomiast słuchajcie, jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy dodać, że mamy tutaj szynę czterostopniową Picatinny, nie żaden taki, wiecie, standard glokowski, który nie wiadomo do czego pasuje z jednym tutaj zębkiem. Natomiast tutaj mamy standardową po prostu szynę Picatinny, każda latareczka nam tutaj wejdzie i uważam to też za sporą zaletę tego pistoletu. Słuchajcie, myślę, że większość rzeczy na ten temat powiedziałam, może nie wszystko, natomiast warto jest sprawdzić ten pistolet. Mam nadzieję, że Knieja będzie też, z tego co wiem, to będzie na kolejnym Gun Expo, który będzie już w weekend 6-7 września w Błoniu. Będą też te pistolety do testów, jak mam nadzieję, więc jeżeli zastanawiacie się nad czymś takim, nie musicie kupować kota w worku, możecie przyjść i potestować. Jeśli podobała Wam się recenzja FN 509, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i dać lajka. Dzięki temu wiem, że to, co robię, ma sens i będziemy robili sobie dalsze recenzje pistoletów, a mamy nie tylko Ziga, ale wiele, wiele innych jeszcze na liście. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.